Początek maja to czas, w którym przez kilka dni mamy okazję świętować wydarzenia z historii ważne dla naszego kraju. Mało kto wie lub mało kto o tym pamięta, że i dla Trzebnicy początek maja był wyjątkowy. W czasach wczesnego średniowiecza Trzebnica była prężnie działającą osadą targową, przez którą przebiegały ważne szlaki kupieckie. Rozwój miejscowości wymagał odpowiednich kroków ze strony właściciela tych ziem. Książę Henryk Brodaty pierwszego maja tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku ulokował Trzebnicę na prawie polskim. Pozwoliło to określić granice miasta poprzez wbicie ośmiu słupów oraz wykopanie niezbyt wyraźnego rowu, aby oddzielić teren miejski od terenów innych właścicieli. Powołano targ oraz ustalono zasady handlu towarami oraz ich ceny. Trzebnica stała się miastem. Osiemsetna rocznica pierwszej lokacji miasta Trzebnica to idealna okazja, aby zgłębić się w jej historię oraz dokonania jej mieszkańców na przestrzeni stuleci. Czas pokazał, że decyzja o założeniu miasta przez Henryka Brodatego była słuszna, a my możemy kontynuować pracę naszych przodków ku rozwojowi i rozkwitowi Trzebnicy. Sto lat, Trzebnico.